Z nami jest trener gości pan Tomasz Lewandowski. Panie Tomku, spodziewał się pan takiego obrotu sprawy?
No nie do końca. Wierzyliśmy w to, że po tych dwóch grach będzie wynik albo remisowy, albo dodatni dla nas. Szkoda tej gry, no Kolarka, bo myślę, że tutaj nie umiejętności zadecydowały, tylko brak wiary w swoje możliwości. Kilka porażek, których doznał u nas i na wyjazdach, spowodowały, że gdzieś się zablokował i do dzisiaj nie może z tego dołka wyjść. Myślałem, że to dzisiaj ten będzie moment, w którym się odbuduje i w którym zagra dobrze, no aczkolwiek, no cóż, no, nie ma co też jego winić. Zawodnik z Ostródy zagrał bardzo dobry pojedynek. Szkoda, bo przegrywamy 0-2 i mamy małe szanse na zwycięstwo, ale cały czas wierzymy.
A jak skomentuje pan swój występ?
Znaczy tak, w ważnych momentach nie miałem zbyt dużo szczęścia. Tamte piłki takie decydujące były na korzyść mojego przeciwnika. Nie grałem źle. Myślę, że grałem ok, dobrze odbierałem, dobrze się czułem. Myślę, że ten czwarty set, jeżeli potoczyłby się w drugą stronę, to wiadomo, już piąty by był loterią i mógł być na moją korzyść, więc mówię, szkoda troszeczkę mojej gry, ale jestem zadowolony ze swojej gry.
Przed nami trzecia gra, w której zmierzy się Mateusz Gołębiowski z Adrianem Więckiem. Czy to może być przełomowy pojedynek tego meczu?
Myślę, że faworytem jest Mateusz Gołębiowski, aczkolwiek to jest sport i wszystko może się zdarzyć.
Dzięki bardzo. Naszym gościem był pan Tomasz Lewandowski, trener AZS-u Politechniki Rzeszów.